Witajcie bracia i siostry. Naszukałem wam super gołębie z mojego rozpłodu. Co super, super, super. Ze sztampary. Te Gute Engels piętnaście razy pierwszy konkurs. Co u Szaleńca zdobył piętnaście razy. Szaleniec kupił Engelsa. To znaczy już to wszystko z poprzednich filmów. Teraz pokażę wam te gołąbki. Potrzymaj kamerę. Zaczniemy od tej samiczki tutaj. Wnuczka sławnego Ramzesa. zero trzydzieści dziewięć, dwudziesty drugi rok, tysiąc dwadzieścia siedem. Pięknie zbudowana. Piękne oko rozpłodowe. Nagrywamy przy naturalnym świetle, bez, bez sztucznego światła, tak jak ten gołąb jest naprawdę. I normalnie kamerą nagrywam z komórką. Całego nagraj. Wnuczka Ramzesa. Okay. Obrócimy ją ładnie. Tak ona pięknie stoi. Jakie białe, jaki biały nos, jakie zdrowie. Uważaj, żeby nie wyskoczyła. Do niej wybrałem samca. Tutaj tego Engelsa. Numer tego Engelsa jest zero trzydzieści dziewięć, moja sekcja, dwudziesty drugi rok, tysiąc trzydzieści jeden. Te Gute Engels po dwóch oryginałach od Millera. Te Gute Engels zdobył u Szaleńca piętnaście razy pierwszy konkurs. Do Szaleńca później przyszli fachowcy i powiedzieli mu, co ty u Engelsa za kury kupiłeś? To się do niczego nie nadaje. Miał takiego czarodzieja, co mu selekcjonował parę. No i usunął ta para, ale jednego młodzika miał w lotach. I później, jako starszy gołąb, zdobył ten Gute Engels u Szaleńca piętnaście razy pierwszy konkurs. To widzicie, co warte są te wszystkie czarodzieje. Tak samo te wszystkie produkty, że tam kupujecie, to to samo jedna picna woda. Święcona woda by, jak to jeden powiedział, święcona woda by lepiej pomogła niż, niż te ich produkty. Para numer jeden, zapamiętać. Zawsze numery mi podać. Wtedy od razu wiem, czy jeszcze są wolne, czy sprzedane. Bo tak po kolorach do tego nie dojdziemy. Tutaj mam oryginalnego kraka.
Od pana Millera z rozpłodu wyciągłem. Uchowałem sobie młode, młode sobie zostawię. piętnasty rok, dwieście pięćdziesiąt osiem. Zdrowy, płodny gołąb. Nie trzeba się nic martwić. Ale różnie to może być, jakby jakiś jajka nie zniósł, albo samiec by nie zapłodnił. Ze mną można się zawsze dogadać. Przy następnym zamówieniu jednego więcej do, dołożę. Żadnego problemu nie ma. Tu nie, nie musicie się bać, że starszy gołąb, czy niepłodny, czy nie. One są płodne, one są wszystkie z mojego rozpłodu. I takie oryginały, gdzie takie oryginały kupicie? Bez światła nagrywam. Patrzcie, jak one się błyszczą. Na moich naturalnych produktach. Podstawa ASCAPILARCOCCI. To jest produkt, jak chcę powiedzieć, uniwersalny. To jest, co robi cała robota. Śmietanka to nawet pół zdechłe gołębie prowadzi na nogi. Takiego czegoś jeszcze nie widzieliście. Pół zdechłe gołębie normalnie się robią zdrowe, silne, gładkie i znowu możecie po nich chować młodziki. To może pełno hodowców potwierdzić. Śmietanka jest strasznie silna. Tutaj na przykład znowu naszykowałem coś fajnego. zero trzydzieści dziewięć, dwudziesty rok, piętnaście dwadzieścia dwa. Sztampara. Rodzina. Patrzcie, jaki piękny konik. Jaki piękne takie oko. Ona ma szek auge, to takie ciemne oko, jak te pstry mają, takie ciemne oko, takie rozlane. Z tej rodziny Sztampara. Patrzcie, jaka piękna lady. O, bez jako fajna samiczka, o bez. Pa, jak te byki se, pa, pa, pa. Jak te byki se walą. O, zdjęcie robisz? Fajnie. <laughs> O, bez. Te dwie pary, nie musicie tak parzyć, jak ja parzę. Na przykład tego Engelsa na, na Ramzesa. O, kamera zaraz się wyłączy. Co myślisz teraz? Możecie to na odwrót sparzyć, to nie ma żadnego, żadnej różnicy. Coś tu przełączyłaś nam? Czekaj. Nagraj tak dalej, nic nie zrobimy, jesteśmy live. Ze kamerzysta nacisła na guzik. <laughs> Ale chyba nagrywa jeszcze nas. Następny samczyk zero trzydzieści dziewięć, dwudziesty trzeci rok, czterysta dwadzieścia sześć. Janssen. Szklane oko. Czysty Janssen samiec. Czyli zawsze marzyłeś o Janssenach. To jest okazja. I tu piękna samiczka jeszcze zero trzydzieści dziewięć, dwudziesty rok, siedemnaście trzydzieści dziewięć, czysta Jansenka też. Jak Jansseny to parzyć jest między sobą, będą mocne imbredy, a te dzieci później krzyżować na te inne moje linie.
Tak robił też Janssen sam. Janssen też te gołębie nie, nie wyczarował z kapelusza, tylko kupywał od różnych hodowców. Janssen prowadził krzyżówki, nic w rodzinie jak lotował. To wszystkie książki, że tam oni opisali, to jest jedna fantazja. Pisali takie książki tylko, żeby napełnić je tą fantazją, żeby je sprzedać, bo muszą z tego żyć. Też dużo fantazji mu tam napisali. Ja mam z nim kilkagodzinowe filmy, też mam nagrania, gdzie byli te wszystkie oryginalne gołębie, bo zawsze jak my kupowali jego gołębie, zawsze z kamerą tam byłem i nagrywałem, że faktycznie myśmy brali od niego, a nie zdjęcie w fotelu, a potem brali Jansseny od Czecha, od Holendra, od nie wiadomo skąd. Jedne cygaństwo. <laughs> Monika, ta, Monika nacisła na inny guzik, ale obojętnie zostaw, jest jak jest. Gołębie są piękne. Pewno film się nagrał. A jak nie, to go powtórzymy <laughs> w, inny, w innym dniu.
To jest live?
Live. To jest na żywo film, tego już. Ja zawsze robię na żywo. Tak jest, tak robię wywiady z hodowcami na żywo. Nic nie wycinam, ja nie mam na to wcale czasu. Zaraz muszę lecieć. Zobaczcie te gołąbki. Przybliż już to, przybliż je. Fajnie im. Patrzcie, jakie fajne sztuki. Znowu trzy parki. Dam je zaraz na bok, żeby je łatwiej znaleźć. I niedługo mogą być u was. Zamów sobie te z ASCAPILARCOCCI, żeby twoje gołębie wyczyścić z tych wszystkich chorób. Wtedy nie zarazisz gołębi, które sprowadzasz, i wtedy możesz sprawdzić je, co one są warte w lotach. Jak są zdrowe, to też można sprawdzić swoje gołębie. Jeżeli to chore, to z tego nic nie wyjdzie. Muszę kończyć, pozdrawiam, cześć.